Do poradnika potrzebujemy fara z wtyczką I D Flasher, sterowniki flash U S B oraz maina, file system i custom. Wchodzimy na początku do fara i klikamy Alt F jeden. Wchodzimy do Just the Flash, ustawiamy opcję tak, jak jest pokazane na filmiku. Klikamy Enter. I możemy podłączyć telefon, przytrzymując C. Wchodzimy do O Flash, po czym szukamy maina i przyciągamy go na drugą stronę. To samo robiłem z plikiem file system. Teraz klikamy na dwie kropki i możemy przejść do wgrywania custom. Robimy to samo co przy wgrywaniu softu, tylko że wchodzimy do Office. Następnie T P A, preset i custom usuwamy, przyciskając F osiem. Szukamy naszego nowego ściągniętego customa i naciskamy F pięć. Czekamy, aż nam się skopiuje. Znowu klikamy kilka razy na dwie kropki i odłączamy telefon.